Siema. Nagramy sobie szorcika, na jaki tartak wjeżdżam. Fajny, zobaczycie. Ogólnie kuźwa szukałem tego tartaku. Najlepsze jest to, że 300 metrów stąd się kolesia pytałem, czy wie, gdzie jest tartak u dropie. No nie no, z 500-600 metrów stąd. A on do mnie mówi: panie, jak tu tyle lat mieszkam, to ja żadnego tartaku nie widział. Im bliżej, tym nikt nic nie wiedział. Dopiero jakaś tam kobieta w sklepie mi powiedziała mniej więcej, gdzie to by mogło być. Teraz wjeżdżamy. Kurde, nie będę trzymał, bo ja tutaj muszę teraz patrzeć na lewo, na prawo, ale w tą bramę już ledwo się mieszczę. I teraz będziemy tam kombinować. Już Facio jakiś czeka, który mi pomoże się ustawiać. A mam tu do załadunku 11 stojaków. No i zaraz zobaczymy. No tu już widzę, problem będzie, bo jest cholera ciasno. Przyczepa stoi. Stoi przyczepa jedna, druga. Teraz będzie trzeba kombinować, żeby przejechać. No, cicho. Tutaj damy sobie do... No, powiem wam szczerze, na centymetry, ale chyba przejdę. Przejdzie, przejdzie. Dobra, tutaj przejdzie. Coś nie machaj mi, chłopie, ja mam lusterka, widzę. Dobra. I teraz patrzcie. Nie wiem, czy to będzie widać. Dosłownie jakby tu kury chodziły. Będę wjeżdżał w takie błotko. Tu mam niby wjechać i się nawrócić. Ja chciałem ogólnie z drugiej strony wjechać tego tartaku. Tam przez taki wjazd. Ale nie, panie, pan tutaj se wjedzie pusto na placu, to my tu pana zawrócimy. No dobra. Mówię sobie, dobra. Kurde, szkoda, że tak tego nie widać. Dobra, tu sobie wjadę. Dałem radę się naprostować. Teraz do tyłu. Teraz do tyłu. Lewa jakieś kłody, z prawej jakieś dechy. No ale dobra, cofamy. Tutaj jak to wygląda? Na razie czysto. Czysto. Cofamy się. Dobra, tam sobie cofnę w tamtą drogę, drugą wyjazdową, którą chciałem wjechać. Ale gdzie tam, panie, tu pan se wjedziesz. Zrobisz nawrotkę, panie. Ja panu pokażę. No to dobra. Ja sobie tutaj, kurde, widać. O, będziecie chociaż widzieli to w całej okazałości, jak to wygląda tutaj, placyk.
Dobra, bo ja tutaj koło tego kultywatora się ustawię, nie? Dobra. No. Wujek Bohun nam zostawił kultywator na samym środku podwórza. O, zobaczcie, tutaj se stoi. Dobra, i tam też jakieś maszyny. Ale teraz trzeba uważać, żeby nic nie przydzwonić. Odbijamy sobie do prawej. Jeszcze kawałek, jeszcze kawałek. Dobra. I tu się naprostujemy. Zaraz sobie. O! No! I stajemy za Zetorem. A to Zetory pewnie tego, prezesa są. Ty, ale tam dziwne, kurwa. Ursus i... Przepraszam. Ursus i napis Zetor? O kurde. Tego jeszcze ja nie widział. Na tamtym dużym będziecie widzieli chyba na materiale. Wydaje mi się, że to jest Ursus 1614 albo 912, ale dobra, mniejsza to. Także widzieliście, szybki taki mały, krótki szorcik wjazdu na zajebisty tartak. Trzymajcie się <laughs> ciepło, hej.